Cześć wszystkim, jestem Robert. Witam Was w tym pierwszym dniu Nowego Roku. I na początku zaprośmy Pana Boga do tego czasu, czasu, kiedy będziemy spotykać się z Jego Słowem. Przyjdź, Duchu Święty, do naszych serc. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Udali się też pośpiesznie i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Dzisiaj w tej Ewangelii spotykamy się z pasterzami. Z pasterzami, którym się objawił anioł, zwiastując im dobrą nowinę. Nowinę o tym, że narodził się im Zbawiciel. I ci pasterze udają się z pośpiechem, aby odnaleźć dzieciątko, aby spotkać Mesjasza. I to, co mnie dotyka w tym słowie, to to, że Pan Bóg nie przyszedł do pasterzy podczas modlitwy, może kiedy oni byli w synagodze w szabat, tylko anioł przychodzi z słowem Pana Boga do nich w ich zwykłej codzienności, podczas ich pracy, podczas tego, jak pełnili oni obowiązki, pieczę nad stadem. Przychodzi do nich nocą, kiedy oni czuwają. I myślę, że Pan Bóg chce przyjść do każdego z nas właśnie w naszej codzienności, w takim zwykłym, prostym życiu. On przychodzi do nas ze swoim słowem w Piśmie Świętym, przychodzi też poprzez innych ludzi, okazując nam swoją miłość, troskę.
Ale myślę, że zawsze, kiedy spotykamy Boga w naszym życiu, to wywołuje to coś w rodzaju pragnienia dalszej drogi, pragnienia poszukiwania Go coraz bardziej i bardziej. Tak jak pasterze po tym, jak spotykają anioła, po tym, jak słyszą słowo powiedziane im przez anioła, słowo od Boga, pośpiesznie udają się, aby znaleźć dzieciątko. I myślę, że warto pamiętać o tym, żeby nigdy nie zatrzymywać się na tym słowie, na otrzymywaniu czegoś od Boga, na otrzymywaniu miłości, tylko cały czas wychodzić, cały czas dążyć do spotkania z Nim w drugim człowieku, wychodzić poza swoje schematy, poza jakieś swoje takie bezpieczne miejsca, bezpieczne sfery, jak w życiu duchowym, tak i psychicznym, aby Go spotkać, tak jak pasterze. I myślę, że najlepszym przewodnikiem na tej drodze, na drodze poszukiwania Go, na drodze spotykania się z Nim jest Matka Boża. Jest Jego mama. Słyszeliśmy, że Maryja zachowywała wszystko w swoim sercu. Zachowywała te wszystkie sprawy, słowa i rozważała je. I właśnie dlatego ona najlepiej zna i rozumie swojego Syna. Ma go w swoim sercu. I najlepiej może nas też poprowadzić do Niego, pokazać nam drogę. Więc życzę wszystkim Wam w tym pierwszym dniu nowego roku, aby w tym roku codziennie spotykaliśmy się z Bogiem, abyśmy odnajdywali Go w codzienności i żebyśmy coraz bardziej wychodzili Mu na spotkanie. Składam wszystkim najlepsze życzenia na ten cały rok. Dziękuję i do zobaczenia.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.